Moja prawda, wasza prawda i gówno prawda. Pawłowi mogli tam zamknąć buzię, mogli mu kanały zamknąć, a ja to pierdolę. Ile czasu będę straszył? Aż kurwa zmądrzejesz, jaja. Tak, będę straszył, aż zmądrzejesz. No właśnie chciałbym, żeby Bartodziej, witam cię, żeby Paweł wrócił na YouTube. Jakby nie było, to powinien wrócić. Powinien się nie bać kurestwa. Tak, Arsen, Arsen. Dziadzia zaraz będzie miał donaty. Zakład. Arsen, jesteś tak głupi, że aż mi cię szkoda. Ja ci próbuję wytłumaczyć, że nie jestem sprzedajną dziwką. A ty widzisz, kurwa. A ty widzisz, Arsen, Arsen, jesteś głupi. A ty widzisz, Arsen, Arsen, jesteś głupi. Także Arsen, wypierdalaj na lateksowe kanałki. I tam, kurwa, donaty im zakładaj. Ty kurwa baranie. A, ostry opór, tak, będę miał zamiar, tak, tak, zajączka gonić, tak, tak, oczywiście, będę. Tak, tak, będę, będę, tak. Tak, dla ciebie, dla ciebie zrobię wszystko, kurwa, tak. A ty wypierdalaj na kanały, kurwa, i wpłacaj donaty. I klaskaj, kurwa. Myślisz, że ja nie czytam, kurwa, komentarzy, kurwa, na innych kanałach, że jestem idiotą? Myślisz, że ja nie widzę, kto tam wchodzi, kurwa, i co pisze? Myślisz, że ja nie widzę, kto donaty wysyła? Cała prawda, cały Piotrek, daj se spokój. Myślisz, że ja, kurwa, siedzę i nie widzę. Ja mam czas, siedzę pod magazynem, oglądam wszystko. No Julka, Julka, dowiesz się z czasem, o co chodzi. Także jak mnie Paweł słucha, to mu mówię, apeluję do niego. Otwórz no, normalnie kanał, rób swoje. Nie przejmuj się lateksami, kurwa. Chuja ci zrobią, bo to są, kurwa, ćwoki. Pierdolisz, w chuju mieć to. Nie przejmuj się. Ile u mnie kosztuje prawda? Pra- prawda u mnie nic nie kosztuje. Nie sprzedam się jak ta dziwka, jak to wszyscy się sprzedają. I chuj. Proste. Ja się nie sprzedam jak te dziwki, kurwa. Ne.
<laughs> Z AliExpress. Maybach z AliExpress.